Siemanko, jest raczek5 i witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Lola. Tak, dzisiaj ze mną Koper91.
Siema, no. I gramy postaciami, no myślę, że dobrymi.
<laughs> No myślisz, oni mają
No!
10 razy tysięcy ten postaci lepsze niż my.
<clears throat> Na bota chodź.
Dobra.
Ile masz FPS-ów przy nagrywaniu?
20.
Ja mam 30, ej, a zwykle mam 60. Nie, czemu tak mało?
O Jezu.
Ej no. Ej, no nieważne. Na nagraniu to dobrze wygląda.
Ale na 20 FPS-ach się nie da grać.
Da się, da się.
Nie da się grać. Poczekaj tutaj chwilę. Muszę pozamykać gówna różne. 10 kart internetu.
<clears throat>
To zamykam. To mogę zamknąć. To też. To poczekaj, jeszcze z komputera coś odinstaluję.
Okej. Ej, dlaczego ja mam cały czas 30?
Wyczyszczę inne nagrania z Frapsa.
Czemu miałem cały czas... Czekaj, ja też nie nagrywam. A nie, ja nagrywam, bo już mi ścina.
To w dupie nie nagrywamy.
Lol, ale przez chwilę nie nagrywam, nie nagrywam, także przepraszam was widzowie, ale przez chwilę nie nagrywam.
Tak, ja też bardzo przepraszam. Też nie nagrywałem przez chwilę, przez przypadek. Bo mi coś...
Bo tam oczywiście coś grzebaliśmy i już musieliśmy spieprzyć, nie?
No tak. Kurde, jak się ma 27 FPS-ów, to na przykład jest słabo, nie? Ale jeżeli już ma się 30, to już jest dobrze.
A, ja mam 60 standardowo, ale mi ścina, bo jest w końcu nagrywanie, nie? To wiadomo.
No właśnie, ja też mam standardowo 60, ale nie wiem, czemu teraz mam 20 albo 30, nie?
Wow. O, to jest znak, że nagrywam, bo mam 42 FPS-y. Ej, no idź ode mnie, zboczeńcu. No mam 40. A, tak mi skaczą, tak jak mówiłem.
O fuck, jak oni mnie klepią, miniony, fuck.
O, przylaz, łaskawiec, kurde.
Ja tutaj zaspamuję.
Może ktoś przyjdzie. Na pomoc. O fuck. Który ma level? Piąty. Ej, on jest słaby. Idziemy na niego?
Zastanawiam się właśnie. Chociaż, wiesz, może mi mieć minimalnie do szóstego i wtedy użyję ultra, nie? A to fajne nie jest.
No ale ty masz ultra.
No wiem.
Your turret has been destroyed.
I 30 FPS-ów, o już 60. Kurde. To idziemy na niego?
No nie wiem, to idziemy? Czy nie?
Ej, ale ja się trochę cykam. Zobacz, jak on bije. To słabo trochę bije.
Słaby on...
No właśnie. Nie, nie atakujemy.
My musimy sobie też bić ten. Ja muszę sobie też wziąć ten.
Nie śmiej. Ej, słyszałaś, jak on się śmieje?
O fuck. Jezu, jeszcze nie mam szóstego. Jeszcze trochę.
Enemy killing spree.
Dobrze. Już mam. Gdy ja nie mam many!
Co, idziemy?
An enemy has been slain.
Idziemy?
Mogę użyć ultra.
Idziemy?
Go!
Dawaj. <laughs> Jak się cyka.
Patrz, patrz, pago, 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 pago.
Jak on się cyka. Pa, pa jak łypalne. Grubas. Dobra.
No chodź tutaj! Teraz uciekasz, tak? Chodź. O fuck!
O Jezus! Co on tu robi?
Skąd on się tu wziął?
Ej! Ej, ja się takie bawię! Mamo!
No i patrz, jaki tchórz z niego! Co to miało być? Jakie tchórze, Jezus!
Kurde.
Jak zwykle musiałem.
Wszystkie skille zużyłem. <laughs>
No ja też.
No i ultra straciłem, gówno, wracam do bazy.
Dlatego ja wracam do bazy, bo ja nie mam many i sobie coś kupię jeszcze.
No ja też muszę coś kupić, bo mam 1000 hajsu.
Kurde, jakie cioty, Jezus!
No.
Nienawidzę takich ciot po prostu.
Ty też tak robisz. O, buty muszę.
Nie, nie robię tak akurat. Co sobie muszę kupić?
Cholera. Szybciej. Szybciej, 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 szybciej.
Enemy rampage.
Coś chciałem sobie kupić, a Jezus, kurde, nie no to...
Dobra.
Jeszcze to. Dobra, może coś fajnego da? Nie no, no, już lepiej, dobra. Tam jesteś, widzę, ja tutaj do ciebie idę wtedy.
Jak ucieka!
Dobra, jestem tutaj już obok ciebie.
O Jezus Maria!
Kurde, będzie to działo tutaj. Chińskie działo we mnie nawala tu. Zostaw mnie, to mój kill.
Czemu? <laughs>
No!
What? Dlaczego? Pewnie to rozwalił. Debil. Gień, szmat. Czy naprawdę go nie trafiło?
Dawaj na niego! Zobacz, jaki tchórz z niego jest!
I ultra zużyłeś.
No.
Jezus Maria. Ej, dawaj! No nie na mnie! Szczerze na mnie to gówno.
Kurde, już nie ma... Miniomy zdedały. Ale już idą kolejne. Czekaj, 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 czekaj. Niech mi się naładują ten. Efekty. Czy jak to się mówi?
Skille.
Skille, Boże.
Serio.
No co, dawno nie grałem w Lola.
Bardzo dawno.
Jaka ciota z niego.
<laughs> Ja go jebnąłem.
An enemy has been slain. Double kill.
O Jezu, jaka ciota!
Dawaj go! Po jaki to jest... Po jaki frajer. Jaki frajer.
On tak będzie się kampić.
An enemy is unstoppable.
No.
No chodź, chodź. Nie, czekaj, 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 no chodź tutaj.
Dawaj go!
Double kill.
Jezu!
Shut down.
Teraz, teraz, teraz! No nie na mnie wieża, no please!
An enemy has been slain.
Dobrze.
Executed.
Wieża mnie zestrzeliła.
Kurde, ja już nie mam ten many.
Ja pierdzielę, serio, zginąłem na minionach.
Dobra, ale nie, ten, niepotrzebnie uciekał gnojek jeden. Dobra, coś chciałem sobie kupić, aha, co to jest? 15, no, 15% attack speed, dobra, będę szybciej walić.
Mam 1, 1, 1. <laughs>
Ja mam 1, 1, 1, 1, 0. Dobra, za szybciej, Jezus. Ty, tam jest ten zabójca Master G, czy co to jest? To jest Jax, nie?
Assassin, nie, to jest Jax.
An enemy has been slain.
Fuck, Jax Coxi widzę. Idziemy na niego, nie?
Tak.
Go, ja mam wszystkie rzeczy, kurde, skille i ultra.
Ile on ma fragów? On ma jeden frag. To mało.
No chodź, marchewka, ty śmieciu. Już się cyka, nie?
Ale to Polak. Ha.
<laughs> Jak się cyka? Kurde, mogę sobie kupić ten eliksir waleczności, co to, czy co to tam jest? Uuu. Patrz, idzie, idzie, idzie. A, to ten!
O Jezus.
Co? My mamy taki sam level jak oni.
Czekaj. O. Rozświetliłem, żeby tutaj mi się nie ukryli w krzakach.
A się cykają.
Idziemy?
Masz ultra?
Tak.
To dawaj.
O, jak szpitalają. Ty na tą marchewkę dawaj. O, lol! Nie no, jaki debil. Fuck.
An ally has been slain.
Ile ich tu jest?
You have slain an enemy.
Właśnie.
Ho, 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 uciekłem. What? Twój trup! Twój trup tu jest! What? I bije nasze boty.
Enemy has been slain.
What?
What?
What? Co to jest?
Nie wiem.
Jakaś moc chyba, wiesz?
Ale zabiłem go. <laughs>
What the fuck?
Czekaj, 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 frajerze. Chcę trochę HP. Cholera, uciekł.
Jak zwykle musi wziąć w kilku, nie?
Ally has been slain.
No czekaj. Ja chcę tylko trochę HP. O cholera. No teraz, to teraz się wkopa. No zajebiście. O, mam fraga. O, nawet nie wiedziałem, że go zabiłem. <laughs> Tego ostatniego zabiłem.
Czekaj, idę go...
Nawet nie sądziłem. Nawet nie zobaczyłem.
O fuck, ale mi, kurde, kopnął mi nieźle.
<laughs> Kopnął mnie.
Kurde, bo ja ultra nie mam. No, chodź tutaj, chodź, chodź gnoj. Nie na mojej warcie wieża!
O, przylazł kolega. Okej.
Z cienia.
Cześć.
Siema. Ty patrz, zobacz, jakie cieniasy z nich, zobacz. Się cykają, nie?
O Jezus.
O Jezus!
Się wystraszyłem.
Ale mam speeda przez chwilę. Uuu!
Ja też. Wow. Uuu.
O fuck.
Aaaa!
Ale mu walnąłem tamtemu. Kurde.
Nasusowi.
Jakiego ja mam sprinta w ogóle?
Ja też właśnie.
O lol, 523 mam.
What? Jakim cudem? Tyle. A ty co tutaj?
O fuck. O, teraz dedam już.
Poszło!
A nie, a może nie?
<laughs> Jak to się mówi? Nie na mojej warcie!
O kurde no! Co to jest za gówno?
Jaka ciota.
<laughs> Jak mam jakieś gówno. Kurde, idę do bazy sobie coś kupić.
No nie bij mnie, geju.
Oj.
Jezus, jak mnie...
No, co to jest? Ja zaraz do ciebie przyjdę. Myślę, że... Kurde, rozwalam nam wieżę.
Nie! A może?
You have been slain.
Już się tepam do ciebie. O fuck, nie w to miejsce! Kurna mać.
Co ja zrobiłem? Boże!
<laughs>
An enemy has been slain.
Jeszcze trzech nie musiało pedałów zaatakować, nie?
An ally has been slain.
Nie, no nienawidzę tej gry.
Your turret has been destroyed.
Serio, na nagraniu to mówisz.
No, tak, mówię to na nagraniu.
What? Co to było? Aha.
To ja się pojawiłem tutaj.
Ja się tak wystraszyłem. M, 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 M. O. Ślicznie. Go! Ej, zobacz, ten ma mało HP. Pa, jak się schowa w krzakach. Po! Puszu! Już.
An ally has been slain.
Pa, jak się tu kampi w krzakach. Eee! Eee! <laughs> Co? Nie! Bez jaj. Zabij go! Zabij go!
Has been slain.
Brawo, pierwszy kill.
Drugi.
Wow. Super.
Za bogato. Jakby ten milion... Ej, tak nagle ten milion taki Transformers, nie się transformuje w bota. Nie, nie bota, boty to są ten.
Zostaw ich.
Nie, to nie. <laughs> What the fuck? O co chodziło? Ten mu życie zabiera.
Chciałem sobie potekspić. Ej, zaraz będę miał 11 level. I zaraz będę miał do ultra ulepszenia! <laughs>
Że dwóch małych tych ciśniemy. <laughs> Mały pierdle. Mały pierdziel.
No idź, geju, stąd. Durny Nasus. No co? Jaki problem? Jezus, ten mnie teraz będzie spowalniać.
No patrz, patrz ucieka, no chodź tu, chodź tu, chodź się klepać. O kurde. Jaki cienias, Boże.
<laughs> Sobie go trafiłem.
O fuck!
O Jezu!
No i dwóch mnie bierze znowu, Jezus!
Pomagam! Nie na długo!
Enemy has been slain.
Aaaa! Ale zabiłem go!
You have slain an enemy.
Ale go zabiłem! <laughs> Ej, dwóch zabiłem.
You have been slain.
Nie, jednego. Ej, teraz ten trup twój tutaj bije.
Znowu ten trup na mój Jezus, nienawidzę siebie.
<laughs>
What the fuck?
Dziwnie to zabrzmiało.
No.
O, mam asystę.
Też mam jedną asystę mam. To masz dwie.
Enemy killing spree.
Ten Adamie w ogóle nie walczy, nie? On kurde. Wyszedł z gry. Ej, my go...
Your team has destroyed a turret.
Ej, czekajcie. Report him.
Heh, dużo mi to nie dało.
Ty patrz tutaj! Chodźcie, come on! O fuck, no i już.
<laughs> I przyszli.
Już się cykają, nie? Come on, come on, come on, o fuck.
Biegnę już. Ej, co on robi? Co ten assassin tu robi? O Jezu. Eee!
Dawaj na nich! Ty no jakie... Nie gram. Nie gram w tą zastraną grę!
Double kill.
Jakim cudem?
An enemy has been slain.
Nienawidzę tej gry. No i oni sobie teraz rozwalą wieżę, kurde no. No i w dupę już.
Has been destroyed.
Patrz, już szpitalają, no chodźcie! Jakim cudem? Mhm, tak, to jest też bardzo możliwe akurat.
Ally has been slain.
Mhm.
No i znowu ten trup tutaj.
To jest bardzo,
Sorry, muszę cię zabić.
bardzo ciekawe, jakim cudem to jest możliwe, nie?
<laughs>
Że oni mi na kilka hitów ściągają.
Your inhibitor has been destroyed.
No zabij mnie.
Dzięki, zabrał mi killa. A ja tutaj ultra użyłem, no.
No nie mam najwięcej śmierci w drużynie.
Masz.
Nie.
A nie. Jezu, a ja ten rejs ma killi. Gdzie on jest? A tam. Ale on ciekaw jest.
To przegramy.
No wiem. Dobra, ja zbieram jakieś lepsze może ostrze. O, nagle 102. <laughs>
No po co wracasz?
Bo tutaj jest klepa, jakbyś nie zauważył.
A.
I dostajemy ostro po dupie.
An enemy has been slain.
Dziękuję, że przyszedłeś.
Ja zawsze czuwam.
Przyszedłeś, jak już jest po wszystkim, nie?
No wiem. Patrz, tutaj assassin idzie. Nie, to Jax.
To ten grubas.
Dawaj na Jax.
Nienawidzę takich ludzi.
Co uciekasz teraz, dupku jeden? Jaki debil.
O Jezus! Jak się...
Jaki debil, Boże.
An enemy is dominating.
Jezu, tutaj wszyscy siedzą, o fuck.
Ej! Ej! Wracaj do bazy!
Your turret has been destroyed.
Co tu jest?
Zobacz!
O Jezus!
Ej! Ej, kurde! Ej, serio! Ej, dobra, już po wszystkim, już, papa! Od razu lepiej. Mogę trochę HP, dzięki.
Has been destroyed.
Jezu, jaka tu masakra była. O fuck. No, jak zwykle zdechłem.
Ej, co tu robi Nasus? Poszło.
Wszyscy tu przyszli.
No właśnie widzę.
An enemy has been slain.
No fuck.
O Boże. <laughs> Ale mam lagi.
Ally has been slain.
Też bardzo możliwe.
Zerwał mi killa śmieć.
An ally has been slain.
No. No idź ode mnie! <laughs>
Your turret has been destroyed.
Gówno, gówno, gówno!
Legendary.
Wiatr, kurwa.
Your inhibitor is respawning soon.
A, super! Już koniec.
No.
Dobra, to by było na tyle w tym odcinku, także...
Tyle w dzisiaj. Tak, to by było na tyle w dzisiejszym.